To nie wygląda dobrze. Obejrzmy razem moje stare zdjęcia na Instagramie. I to jest czyn naprawdę bardzo masochistyczny, zrozumiecie to dopiero, kiedy to zobaczycie. Also, jestem troszeczkę chora. Mniej więcej raz na półtora miesiąca jestem strasznie przeziębiona, leci mi z nosa i tak dalej, także tak. Zaczynajmy naszą podróż. To zdjęcie było zrobione przez moją siostrę. Co się stało z tymi brwiami? Nie to, żeby teraz były lepsze. Ja za wszelką cenę zawsze chciałam się pozbyć tej dziury tutaj, którą mam na brwi. To mi nie wyszło. Ja byłam w takiej mojej gym era. Ta fryzura, ona była na pewno bardzo komfortowa, no praktyczna, tylko że te włosy przez to się wyrywały z przodu, robiąc takiego koka. Tutaj wszędzie, gdzie mam włosy, to wtedy ich po prostu nie było, a że miałam wtedy jeszcze jaśniejsze włosy, to już w ogóle wyglądało czoło na dwumetrowe. Czy ja tutaj wyglądam na szczęśliwą? Wątpię. I to był taki mój moment, kiedy naprawdę bardzo długo ćwiczyłam. Moje oczy, ani moje włosy, w ogóle nic tutaj nie wyglądało w porządku. Co? Fit naleśniki. To jest rok 2020. To zdjęcie zostało zrobione właśnie w Wigilię i to był ten rok, kiedy zrobiłam makowca na soli. Nie jemy żadnych ciast ani jedzenia wcześniej niż właśnie w Wigilię. Dowiedziałam się dopiero w momencie krojenia, że dodałam 200 gramów soli do makowca zamiast cukru. Nie, nie zjedliśmy go. Oh my god, już siódmy raz w tym roku. Przyślijcie lekarza na TikToku. To nie wygląda dobrze. Już nie pamiętam, jak to jest być zdrowym. Jest git, jest git. Ja miałam taki moment, kiedy strasznie drapałam swoje czoło, bo mi wychodziła tutaj taka kaszka i teraz mi się wydaje, że to po prostu było po białku, bo ja tego białka jadłam bardzo dużo, jakichś tam skyrów i tak dalej. To jest zdjęcie, które zostało zrobione podczas koronawirusa. Ta sukienka, ona miała być na zakończenie mojego roku, chyba 10. klasy. No i nie doszło do tego. Wszystko zostało skancelowane, a ta sukienka była kupiona chyba pół roku wcześniej? Jak nie wcześniej. Oh my gosh, te brwi. To już wygląda. Co jest? Ja miałam takie włosy? Miałam taką erę, gdzie cała byłam różowa, nie? To trwało maks 2 miesiące, ale to było. Ratunku.